Witam, zapraszam na krótki filmik. Będą to produkty do 10 zł, które uwielbiam i które moim zdaniem przynajmniej nie odbiegają od tych dużo droższych. Przepraszam, jeśli będzie słychać gdzieś szmery, niestety remont wciąż trwa, więc nie było mnie troszeczkę, spowodowane jest to sesją, jak się już ogarnę, to na pewno będzie tych filmików dużo więcej. Wakacje mam właśnie zaplanowane bardzo dużo ciekawych projektów, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zacznę od takiego różu w kulkach z Wibo, który odkryłam dosyć niedawno. On ma tutaj takie dużo różowych kuleczek, kilka brązowych i dwie takie rozświetlające złote. Daje naprawdę bardzo ładny efekt, zwłaszcza na lato. Nie wiem, czy on dokładnie kosztuje 10 zł, jednak bardzo często jest właśnie w promocjach koło tej ceny, więc jest to świetny produkt, jeśli szukacie takiego 3 w 1. Myślę, że doskonale się sprawdzi. Jest bardzo mocno napigmentowany, także można sobie nim zrobić krzywdę. Ja troszeczkę przesadzam z różem, <laughs> tak wiem, ale no trudno. Lubię bardzo kosmetyki tego typu. Uważam, że nadają takiej świeżości buzi, także jest to bardzo fajny produkt, na pewno warty wypróbowania. Druga rzecz jest to szminka, którą mam właśnie dzisiaj na ustach. Jest to Golden Rose Velvet Matte 04. Oczywiście to nie musi być ten kolor, oni mają bardzo dużą gamę kolorystyczną, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Są i neutralne odcienie, i bardzo intensywne, także ten jest taki, powiedziałabym, pomiędzy. Ta fuksja bardzo ładnie wybiela zęby, tak optycznie oczywiście. I ja akurat bardzo lubię te pomadki, utrzymują się zaskakująco długo i myślę, że nie ma tutaj żadnego minusa. U mnie nawet nie przesuszają ust, co jest dosyć rzadkie i ja jestem zachwycona. Jeśli jesteśmy przy takim temacie pomadkowym, to również tutaj chciałam powiedzieć o Nivea Vitamin Shake. Świetnej pomadce, mojej ulubionej. Jeśli miałabym wszystkie produkty do ust na lato odłożyć i zatrzymać tylko jeden, to byłaby ta pomadka. Nie dość, że to jest balsam, ma jakiś tam filtr, ale nieduży, 10-15. To nadaje bardzo ładny kolor, moim zdaniem w ogóle nie odbiega od jakichś droższych masełek do ust. Na przykład tych z Maybelline Baby Lips, ona kosztuje podobnie, ale pięknie pachnie i jest 100 razy lepsza, tamte w ogóle nie nawilżają. Ta, no, troszeczkę nawilża, myślę, że do korzystania tak w ciągu dnia jest idealna. Również Wam polecam, jeśli macie cień, który używacie non-stop, jak na przykład ten na środku taki neutralny na całą powiekę, to warto kupić te cienie, utrzymują się naprawdę dobrze. W ogóle wszystkie z tych produktów, o których wspomniałam, naprawdę długo wytrzymują nam na twarzy czy na ustach, także to jest zdecydowany plus. Więc cienie Inglota jak najbardziej tak, można wybrać te okrągłe lub kwadratowe, jak kto woli, ale ja je uwielbiam. W swojej kosmetyczce również cienie z Maka i te moim zdaniem niczym od nich nie odbiegają, a są dużo, dużo tańsze.
Eyeliner. Nie zawsze używam eyelinera, jakoś chyba rok temu był taki na nie dużo większy szał i wtedy eyeliner był na moim oku niemal codziennie. Teraz już jakoś mi troszeczkę przeszła ta faza na te kreski, ale jeśli już używam jakiegoś eyelinera, to jest to Miss Sporty Studio Lash Eyeliner. Jest bardzo tani, kosztuje właśnie 10 zł. Używałam również Sephory z Inglota, ten jest naprawdę bardzo dobry, ma wygodny aplikator, także myślę, że osoby początkujące powinny sobie poradzić z namalowaniem kreski tym aplikatorem. No i utrzymuje się również cały dzień, no chyba że pada, to on może się troszeczkę rozmazywać, poza tym to myślę, że wytrzyma nawet gorące dni. Lakiery, które pozytywnie mnie zaskoczyły, są to Eveline Minimax. Ja mam akurat dwa kolory, 836 i 684. Jedyny minus to jest dostępność, moim zdaniem, bo na przykład nie we wszystkich Rossmannach jest Eveline. Ja te akurat kupiłam w Hebe. I gama kolorystyczna. Niestety te odcienie nie są za ładne, przynajmniej dla mnie. Jest dużo turkusu, ale no to nie jest dla mnie. Te mi się jedynie tak rzuciły w oczy, także te akurat lubię i używam. I one również utrzymują się na paznokciach 5-6 dni, także to jest zdecydowanie świetny wynik. Tutaj piszę, że do 9, ale z tym bym już tak nie przesadzała. Także 5,90 cena świetna. Wiem, że w tym filmiku będzie dużo słowa utrzymuje się, utrzymywało się, no ale taka prawda, więc wybrałam takie kosmetyki, które jak dla mnie rzeczywiście nie odbiegają dużo od tych z wyższych półek, a są tak samo dobre jakościowo lub nawet lepsze. To już nie jest kosmetyk, ale jest to pędzelek, również dostępny w Hebe, nie wiem czy gdzieś jeszcze. To jest Sense Body z takimi diamencikami, są te pędzelki i on jest akurat do ust, ale ja go nie używam do ust, używam go do eyelinera, bo tak jak mówiłam, nie robię już kresek, ale troszeczkę tą linię rzęs zagęszczam na przykład cieniem i do tego ten pędzelek sprawdza się idealnie, jest bardzo mięciutki, wygodny i również on był akurat w promocji za 4,90 go kupiłam, także cena rewelacyjna, a normalnie chyba też kosztuje jakoś 6 zł, także myślę, że warto wypróbować. I teraz dosłownie takie 4 kosmetyki z pielęgnacji, ponieważ no akurat takie udało mi się zebrać, jeśli chodzi o kwotę do 10 zł. Więc pierwsze dwa są do włosów. Szampon i odżywka. Ten kosztuje chyba 4 albo 5 zł, nie pamiętam. A odżywka też 6-7.
Obydwa te produkty są świetne. Szampon doskonale myje włosy, nadaje im objętość. Ja nie mam problemu z jakimś strasznym plątaniem się tych włosów po użyciu tego szamponu, a odżywka doskonale wygładza i ta jest dużo lepsza niż ta z awokado, którą wszyscy lubią, ta żółta. No u mnie tamta przestała się sprawdzać po tym, jak zmienili troszeczkę skład. Za to ta jest świetna i pachnie przepięknie i również daje takie poczucie, że nawet już pod prysznicem te włosy są takie lejące się i śliskie, dzięki czemu później również wyglądają dużo lepiej. Żel do mycia twarzy, on jest z Rival de Loop, tak jak mówię, nie wiem, czy dobrze czytam tą markę, ale on kosztuje coś około 6 zł i jest świetny, ja mam skórę suchą, chociaż dużo osób mówi, że on przesusza, u mnie nic takiego się nie pojawiło. Używam go wieczorem, już po oczyszczeniu buzi z makijażu płynem micelarnym, przemywam sobie jeszcze właśnie tym żelem buzię i naprawdę czuję, że ona jest taka dobrze oczyszczona, absolutnie mnie jakoś nie zapycha, nie mam po nim dziwnych niespodzianek na twarzy, co się zdarza z niektórymi żelami. Jedyne co, no to opakowanie jest dosyć kiepskie, ale już za tą cenę nie będę się tak strasznie czepiać. I kolejna rzecz, którą bardzo lubię, a zapomniałam na jakiś czas, jest to Synergę, czy znowu nie jestem pewna nazwy, ale wiadomo, o co chodzi. Krem do rąk do skóry suchej. To jest akurat ta wersja Happy Day, ale jest też zwykła taka w troszeczkę innym opakowaniu. Za co lubię ten krem? Bo może nie nawilża jakoś dogłębnie, ale to nie o to chodzi, tylko o to, że te dłonie nie są wysuszone. Mają taką warstwę, że są mięciutkie, ale on wchłania się automatycznie. Nie kleją się po nim ręce, czego ja nienawidzę. Właśnie nienawidzę używać kremów do rąk, przez to, że później te ręce mi się kleją i jest mi tak jakoś niekomfortowo. Po tym czegoś takiego nie ma i no jest świetny, po prostu jest świetny. Teraz jest zresztą w promocji za 2,99, także cena idealna, krem idealny jak dla mnie. To wszystko. Mam nadzieję, że każdy znalazł coś dla siebie, może jakiś produkt go zaciekawił. Myślę, że do 10 zł nic się nie stanie, jeśli wypróbujecie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku.